No cześć, ja jestem Kompulik i witam was w kolejnym filmiku z serii Gramy przy piwku Terraria. No, ten odcinek będzie poświęcony czemuś, co weszło w najnowszym patchu, a mianowicie mechanizmom. Podejrzewam, że będą to takie najprostsze z najprostszych. Zaczniemy od jakiegoś... Prawdę powiedziawszy, nigdy się tym nie bawiłem i nie mam pojęcia, jak to działa. Ale... Hmm. No okej, i co? I mam tu... Oj, trochę mi to nie wyszło. Widzę, że tu jest za nisko zdecydowanie. O! To ja rozumiem. Nie wiem, czy to trzeba tak podłączyć? Na wszelki wypadek tak podłączę. Okej. Okej, i jest. A... Oj, nie ten przycisk. A tu sobie walnę jakiś przełącznik. Okej. Oj. No i załóżmy, czy, zobaczmy, czy to będzie działać. Jak na razie nie. Może tu? Tak. O, i widzicie, światełko działa. No i gitara. Pstryk, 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 pstryk. Super. Teraz może coś ciekawszego. Mam tu multum posążków. Każdy najpewniej coś robi. I zaraz się dowiemy co. Tu sobie walnę płytkę naciskową. A tu będę stawiał posążki. I zobaczymy, czy to będzie cokolwiek działać. Nie wiem, to jakoś tak ma być. Pojęcia nie mam. O, może jakoś tak. No. No i co? Ha, no i guzik. Hello? Dobra, to niespecjalnie chce działać, chyba że robię coś źle. To damy inny, może... O, imp. Czy to zadziała? Stoi dobrze? Stoi. Czy to przyzwie impa? Hmm, nie. Pytanie dlaczego? Hmm.
A jeżeli ja bym to podłączył pod... O, może tak. Nie, też nie chce działać. A dlaczego? A jeżeli ja to teraz podłączę tak. Też nie chce działać. Hmm. A czy te posążki w ogóle cokolwiek kurna robią? Hmm. Może szkieleta. Może szkielet łaskawie zadziała. Hmm. Teraz zadziałał w ten sposób, że wywołał mi przecinki gry. O, szkielet zadziałał. Pojawił się szkielet. O proszę, kolejny. Hmm, mam pewien pomysł, jak można by to wykorzystać. A mianowicie, gdybym tak postawił tą płytkę naciskową tu. O. Okej, na razie nie chcę działać, bo muszę to dać tak. I teraz popatrzmy. Pojawia się szkielet, który idzie w moją stronę, przyzywa kolejnego szkieleta, który przyzywa kolejnego, który przyzywa kolejnego. I tak w nieskończoność. Ale widzę, że z tych szkieletów nic nie leci. Okej. Ale działa. To już wiem, że... To już wiem, że to działa. To może coś innego. Czy łuk zadziała? Nie. W ten sposób łuk nie działa. Ale czemu imp nie chce zadziałać? Tego jeszcze nie wiem. Oj, nie trafiłem. No, ale też nie działa. Ale na wszelki wypadek, żeby mieć czyste sumienie, postawię to tu. A, też nic. Podejrzewam, że to ma jakieś inne zastosowanie. Nie, nie jestem pewien jakie. Ale wiem, że robię... że nie robię tego źle. O. To też nie działa. Ale szkielet zadziałał, czyli... Czyli dobrze. Czyli generalnie to mniej więcej w ten sposób ma działać. Może po prostu niektóre... Niektóre działają inaczej albo coś. Tam. Może po prostu każda statuetka musi być jakoś inaczej postawiona. O, aniołek też nie działa. Ale patent ze szkieletem jest niegłupi, żeby jeszcze dawał jakieś rzeczy. Może Reaper?
No. Też nie bardzo. Co mi tu zostało ciekawego? Skeleton był. Imp był. Hornet był. Spear. No, no. I że się tak wyrażę brzydko, guzik. Eee, jeszcze krzyż. Tak, krzyża jeszcze nie było. Czy krzyż cokolwiek robi? Nie. No przykre. Ale... A jestem ciekaw, czy dałoby się zrobić tak. Wezmę sobie szkieleta. O. Tu będzie płytka naciskowa jedna i tu druga. I tak, ciach, ciach, ciach. Tu będzie trzecia, o ile trzecią mam. Mam czy nie mam? Patrzę i nie widzę. Chyba nie mam. To nie będzie trzeciej. Dwie muszą wystarczyć. I... I tu jeszcze sobie położę troszeczkę. A, dobrze, jest trzecia, tylko ona leży tu. E, to sobie tak. Ciach. I tu trzecią. I jeszcze tak. Tu i tu. I dart trap. To z tym już miałem swojego czasu przekichane. Jak to się kładzie, tak? Nie tak. O, w mordę. A sobie... Ale ja sobie zrobiłem. No już, spokój. Okej. Prawie idealnie. No co jest? Czym się to... A, kilofem. Dobra. Nie, oj. To teraz te dart trapy trzeba ułożyć tak. Teraz tak. Oj. Czy one się będą zabijać? No prawie.
Widzę, że te dart trapy nie działają tak super, jak mi się wydawało. Ale, ale sam pomysł jest niegłupi. Ciekawe, czy dałoby się to jakoś usprawnić. Bo strzela całkiem efektywnie. Chyba nawet wiem, jak to usprawnić. Że teraz będę obrywał. Dobra. Ale mam jeszcze parę tych dart trapów. A jakby to tak ustawić tu. O. I tu jeszcze jest jeden. O. To jest tak. Ła. O. Generalnie widzę, że działa. I to całkiem ładnie. Może nie tak super, jakbym chciał. Hmm. Ale masakruje. Hmm. Aż miło popatrzeć. Kurczę, ale można ponapieprzać. A, jak ja biję z many, to, z, to, mo-, to jest szansa jakaś, że mi wypadną te, te gwiazdki many dodające. Super. Ale masakra. Mua, ha, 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 ha. Dobra, dość tego, trzeba to wyłączyć. O, samo się wyłączyło, super. Rzek, oż. No i się włączyło z powrotem. Dobra. Dobra, przestać mi to włączać. Cholery. Okej. Super. Patent jest genialny, żeby jeszcze kasę to dawało. Ale muszę przyznać, że mi się to podoba. Wiem, że jeszcze można robić pompy, które mogą na przykład wodę albo lawę pompować. To na bank zrobię. A mianowicie już idę, już idę, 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 idę. Po prawej albo po lewej stronie, jeszcze nie wiem. W każdym razie po, po której ze stron wieży będzie gigantyczny zbiornik na lawę.
I użyję pompy, żeby mi tą całą lawę tu przepompowała. Dzięki temu w piekle trochę mniej lawy będzie. A tu będę miał wielki zbiornik lawy, z której będę mógł robić obsydian, z którego jeszcze nie wiem, co można robić, bo na razie nie udało mi się robić nic. Kurczę, ale to daje frajdy. Takie strzelanie. Naprawdę. N P C też tak można? Nie, N P C nie można. Ale zombiaka można. A... I króliczka. Jak nic. Moja nowa ulubiona broń. Jakie to jest fajne. Fajne, można pentagramy kreślić. Co prawda trochę krzywe, ale zawsze. Dobra. To już jest takie trochę przedłużanie na siłę, więc ten odcinek będzie pewnie nieco krótszy, ale to nic. Co na razie umiem, to zrobiłem. Wyłączymy światełko. Ok. Super. Myślę, że na razie wystarczy. Jak się dowiem coś na, na temat jakichś mechanizmów, to z pewnością dam o tym znać. A na razie ja jestem Kompulik, to był film z serii Gramy przy piwku Terraria. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć.